Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, który stworzył niebo i ziemię, wszystko co widzialne i niewidzialne. Wierzę, że Jego ręka prowadzi świat, nawet wtedy, gdy człowiek gubi się w ciemności. Wierzę, że każde życie jest darem, a każdy oddech jest znakiem Jego miłości. Wierzę, że nic nie dzieje się przypadkiem, bo wszystko, co istnieje, ma swoje miejsce w Jego wiecznym planie. Wierzę w Jezusa Chrystusa, jedynego Syna Bożego, naszego Pana i Zbawiciela. Wierzę, że zstąpił na ziemię z miłości do ludzi, że narodził się z dziewicy Maryi, żył pośród nas, nauczał, uzdrawiał, pocieszał i przebaczał. Wierzę, że niósł krzyż za moje grzechy, że cierpiał i umarł, aby świat odzyskał nadzieję. Wierzę, że trzeciego dnia zmartwychwstał, aby pokazać, że życie jest silniejsze niż śmierć, że miłość nie kończy się w grobie, ale rodzi się na nowo w chwale Ojca. Wierzę w Ducha Świętego, niewidzialną moc, która tchnie w serca odwagę, wlewa pokój w niespokojne dusze, rozświetla umysły zagubione w zwątpieniu. Wierzę, że Duch Święty jest ogniem, który oczyszcza i wiatrem, który prowadzi. To On daje słowa modlitwie, natchnienie w cierpieniu i siłę w codziennym życiu. Wierzę, że nie jestem sam, bo Duch Święty mieszka w każdym, kto otwiera swoje serce na Boga. Wierzę w Kościół Święty, wspólnotę wierzących, która trwa mimo burz, błędów i słabości ludzi. Wierzę w jedność serc, w modlitwie, w siłę sakramentów i w obecność Chrystusa w Eucharystii. Wierzę, że Kościół jest domem, w którym każdy może odnaleźć nadzieję, przebaczenie i miłość. Niech Duch Święty prowadzi kapłanów, rodziny, dzieci i wszystkich, którzy szukają prawdy.
Wierzę w świętych obcowanie, w tych, którzy żyli przed nami i wciąż modlą się za nas w niebie. Wierzę w aniołów, którzy czuwają nad światem, w ich cichą obecność w chwilach lęku i rozpaczy. Wierzę w siłę modlitwy, która przekracza granice czasu i przestrzeni, łącząc serca wierzących na całym świecie. Wierzę w odpuszczenie grzechów, że Bóg w swojej nieskończonej miłości zawsze daje nowy początek. Wierzę, że każde przepraszam wypowiedziane z serca jest początkiem uzdrowienia. Wierzę, że Jego miłosierdzie jest większe niż wszystkie ludzkie słabości, że Jego przebaczenie jest jak wiosenny deszcz, który obmywa duszę i przywraca jej życie. Wierzę w zmartwychwstanie ciał, w obietnicę, że śmierć nie jest końcem, lecz przejściem do życia wiecznego. Wierzę, że spotkam tych, których kochałem, że łzy zostaną otarte, a smutek przemieni się w radość. Wierzę w życie wieczne, w królestwo pokoju, gdzie nie ma bólu, chorób ani wojny, tylko miłość, światło i obecność Boga.
Wierzę w Boga, który był, jest i będzie. Wierzę w Jego słowo, które nigdy nie przemija. Wierzę w Jego miłość, która trwa na wieki. Wierzę, że nawet w największej ciemności świeci Jego światło.
Wierzę, że On prowadzi mnie każdego dnia, nawet gdy nie widzę drogi. Panie, umocnij moją wiarę, abym nie zwątpił, gdy przyjdzie trudność. Naucz mnie ufać, gdy nie rozumiem Twoich planów. Daj mi serce pokorne, które potrafi dziękować za każdy dzień. Niech moje życie stanie się świadectwem Twojej miłości. Boże, spraw, aby wiara była moją siłą, nadzieja moim światłem, a miłość moją drogą. Niech Twoje słowo żyje we mnie, niech prowadzi moje kroki i daje sens każdemu dniowi.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, który stworzył niebo i ziemię, wszystko co widzialne i niewidzialne.
Wierzę, że Jego ręka prowadzi świat, nawet wtedy, gdy człowiek gubi się w ciemności. Wierzę, że każde życie jest darem, a każdy oddech jest znakiem Jego miłości.
Wierzę, że nic nie dzieje się przypadkiem, bo wszystko, co istnieje, ma swoje miejsce
w Jego wiecznym planie.
Wierzę w Jezusa Chrystusa, jedynego Syna Bożego, naszego Pana i Zbawiciela. Wierzę, że zstąpił na ziemię z miłości do ludzi, że narodził się z dziewicy Maryi, żył pośród nas,
nauczał, uzdrawiał, pocieszał i przebaczał.
Wierzę, że niósł krzyż za moje grzechy, że cierpiał i umarł, aby świat odzyskał nadzieję.
Wierzę, że trzeciego dnia zmartwychwstał, aby pokazać, że życie jest silniejsze niż śmierć, że miłość nie kończy się w grobie, ale rodzi się na nowo w chwale Ojca.
Wierzę w Ducha Świętego, niewidzialną moc, która tchnie w serca odwagę, wlewa pokój w niespokojne dusze, rozświetla umysły zagubione w zwątpieniu.
Wierzę, że Duch Święty jest ogniem, który oczyszcza, i wiatrem, który prowadzi. To On daje słowa modlitwie, natchnienie w cierpieniu i siłę w codziennym życiu.
Wierzę, że nie jestem sam, bo Duch Święty mieszka w każdym, kto otwiera swoje serce na Boga.
Wierzę w Kościół Święty, wspólnotę wierzących, która trwa mimo burz, błędów i słabości ludzi.
Wierzę w jedność serc w modlitwie, w siłę sakramentów i w obecność Chrystusa w Eucharystii.
Wierzę, że Kościół jest domem, w którym każdy może odnaleźć nadzieję, przebaczenie i miłość. Niech Duch Święty prowadzi kapłanów, rodziny, dzieci i wszystkich, którzy szukają prawdy.
Wierzę w świętych obcowanie, w tych, którzy żyli przed nami i wciąż modlą się za nas w niebie. Wierzę w aniołów, którzy czuwają nad światem, w ich cichą obecność w chwilach lęku i rozpaczy.
Wierzę w siłę modlitwy, która przekracza granice czasu i przestrzeni, łącząc serca wierzących na całym świecie.
Wierzę w odpuszczenie grzechów, że Bóg w swojej nieskończonej miłości zawsze daje nowy początek.
Wierzę, że każde przepraszam wypowiedziane z serca jest początkiem uzdrowienia. Wierzę, że Jego miłosierdzie jest większe niż wszystkie ludzkie słabości, że Jego przebaczenie jest jak wiosenny deszcz, który obmywa duszę i przywraca jej życie.
Wierzę w zmartwychwstanie ciał, w obietnicę, że śmierć nie jest końcem, lecz przejściem do życia wiecznego. Wierzę, że spotkam tych, których kochałem, że łzy zostaną otarte, a smutek przemieni się w radość. Wierzę w życie wieczne, w królestwo pokoju, gdzie nie ma bólu, chorób ani wojny, tylko miłość, światło i obecność Boga.
Wierzę w Boga, który był, jest i będzie. Wierzę w Jego słowo, które nigdy nie przemija. Wierzę w Jego miłość, która trwa na wieki. Wierzę, że nawet w największej ciemności świeci
Jego światło. Wierzę, że On prowadzi mnie każdego dnia, nawet gdy nie widzę drogi.
Panie, umocnij moją wiarę, abym nie zwątpił, gdy przyjdzie trudność. Naucz mnie ufać, gdy nie rozumiem Twoich.